Jak było moje wczorajsze wykonanie treningu, który wykonałem po raz trzeci na portugalskiej siłowni? Dzisiaj jest niedziela, dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma doświadczeniami i przemyśleniami dotyczącymi swojego wczorajszego wykonania treningu na portugalskiej siłowni, który wykonałem po raz trzeci w stolicy Portugalii. Około piątej osiemnaście po południu w supermarkecie kupiłem sobie dwie puszki napojów energetycznych występujących odpowiednio w smaku pomarańczowym i różowej lemoniady. Przy wejściu na siłownię recepcjonistka o imieniu Mafalda nauczyła mnie zalogować się na aplikację Phive, w której występuje kod Q R, który umożliwił mi wejście do środka siłowni. Około piątej trzydzieści po południu rozpocząłem wykonanie treningu na siłowni, w której wyższej kondygnacji podziemnej przez krótkie chwile spróbowałem poćwiczyć na kilku różnych sprzętach. Okazało się, że napój w smaku pomarańczowym mi nie smakował. Odłożyłem puszkę na podłogę, a trochę później przypadkowo sprawiłem, że napój rozlał. To nie było nic wielkiego, więc wznowiłem trening. Zaciekawiła mnie bieżnia krzywoliniowa, która różni się od bieżni tradycyjnej pod kilkoma względami. Na powierzchni bieżni krzywoliniowej występują taśmy przypominające gąsienice czołgów, a dźwignia po prawej stronie sprzętu umożliwia użytkownikowi zmieniać prędkość poruszania się taśm podczas swojego chodzenia na ich powierzchni. Potem znalazłem maszynę Total Abdominal należącą do sprzętu w Technogym, która jeszcze bardziej mi się spodobała. Poprawne ćwiczenie na tej maszynie może sprzyjałoby pozbyciu się tłuszczów na brzuchu, które wydają się najtrudniejsze do pozbycia się wśród wszystkich tłuszczów ciała. Siedząc na siedzeniu maszyny i chwytając za dwa uchwyty na rękę, przez chyba ponad tysiąc razy pochylałem mój tułów do przodu i do tyłu, choć nawet wykonywałem to ćwiczenie w nieco niewłaściwej pozycji. Trener podszedł do mnie i powiedział, że należy to robić powoli, a ręcznik jest obowiązkowy.